Zamów moją książkę na łukasz wdowiak kropka p l i otrzymaj mój autograf oraz darmową przesyłkę. Dzień dobry, strumyk płynie tak jakby u mnie za stodołą, ale nie jestem dzisiaj za stodołą, tylko w...
Szwajcarii!
No jak se tak popatrzeć, to bym mógł określić Szwajcarię o takimi widokami wszędzie.
Górskie miasteczka.
Właśnie, takie górskie miasteczka.
Alpejskie. Alpejskie.
I z tego słynie, że gdzie byście nie pojechali, to są takie widoki, takie ładne, że właściwie to nie wiadomo, na którym się skupić, bo no wszędzie są tak ładnie widoczki.
Wszystko wygląda podobnie.
Oprócz tego są, jest dużo takich e, miasteczek, jeziorek, więc głównie jak ktoś lubi ładne widoki, to to jest kraj dla niego.
Ładne jeziora.
I wydaje się też, że jest to bardzo taki ułożony kraj, czysty i przy tym jakby sprawiedliwy i w którym się dobrze żyje, bo Szwajcarzy sprawiają takie wrażenie z tego, co do tej pory, tak, z tego, co do tej pory zauważyłem, to właśnie taki, że są bardzo zadowoleni ze swojego życia, z tego, jak ich prawo szanuje i tak dalej, że ogólnie do, dobre mają zarobki też.
Szwajcaria jest najczystszym w Europie krajem.
A my teraz jesteśmy koło takiej miejscowości Lautenberen, czy jakoś tak.
Zaraz ci powiem.
Trudny ten język mają i taki paskudny, że...
Nieprawda, ja lubię, jak Niemcy gadają.
I tu wodospady za nami są i sobie tak przechodzimy.
Lauterbrunnen.
Lauter...
Laut.
Lautenbrunnen.
Lauterbrunnen.
No na pewno jak ktoś był w Szwajcarii, to kojarzy te okolice. Jak w jakim Indiana Jonesie czy czymś takim. To wszystko, aby o tu byliśmy. No i to koniec. Koniec zwiedzania, o tutaj. Wodospad, Niagara czy jakiś tam. Lubisz, kiedy wchodzę w rolę i wyrzucam gnój na pole. Pokaż, pokaż swoje nogi, ulepmy razem pierogi. Pokaż.
What?
Rain.
I have an umbrella.
A, okej.
Thank you.
Są kebaby, jesteśmy ratowani.
What is it?
Come on. Rain.
No, <laughs> not too much.
You need protect?
Oj, oj, oj. Ale boli, ale boli. Jazda samochodem po Szwajcarii jest dla Polaka dość taka ciężka, bo jak tak u nas jesteśmy przyzwyczajeni, że tak e, jedynka, dwójka, trójka, no jak jedziesz dziadu, szybciej! To tutaj tak nie ma, bo jak jest pięćdziesiąt, to trzeba jechać pięćdziesiąt i bardzo Szwajcarzy i policja tego przestrzega, żeby jechać równo z przepisami. Tutaj są dość wysokie mandaty i nawet może się zdarzyć, że inny kierowca na was doniesie, jak będziecie za szybko jechać. Zobaczcie, na przykład tutaj jest taka droga i można by pędzić u nas, to by pędził, mimo że jest ograniczenie do pięćdziesięciu, to byśmy jechali osiemdziesiąt, sto, a tu nie ma tak. I wszyscy jadą te przepisowe prędkości. No i po prostu dlatego się też długo jedzie wszędzie. No jest osiemdziesiąt, no to trochę sobie przyspieszę do osiemdziesięciu, ale zaraz jest pięćdziesiąt i jedziesz pięćdziesiąt. I dodatkowo to są fotoradary i nie ma o nich informacji, że są fotoradary. Mogą być, o nie wiem, w tej krowie na przykład, którą minęliśmy. Może słyszeliście, że Szwajcaria należy do jednych z najdroższych krajów w Europie? Teraz jestem na zakupach i wam pokażę jakieś ceny, jakie są. No zobaczcie, takie sery. Przykład szwajcarskie dwa dziesięć, tu taka
Oczywiście.
sześć, dziesięć. Ogólnie ceny jak w Polsce, tylko...
Taniej. <laughs> Nie chcecie takiego?
A właściwie taniej niż w Polsce.
Albo taki sobie, patrzcie, macie kilka rodzajów.
Tylko że po prostu liczysz jako kurs franka. Znaczy my liczymy, ale dla nich to jest tanio, bo tutaj zarabia się dobrze.
Mozzarella to w klimacie.
Tak z tego, co się dowiadywałem, no to tak ktoś zarabia, to te trzy tysiące franków jest, jak ktoś przychodzi, a jak lepsza robota, to jeszcze więcej. I ceny mają niższe, a więcej zarabiają. Oczywiście są duże opłaty inne, na przykład za wynajem tam mieszkania, podatki są wysokie, mandaty są wysokie. Sobie wziąłem takie płatki jakieś, nie wiem, czy to dobre jest, czy nie, podobno dobre. sześć czterdzieści. Bez oleju palmowego chyba. Takie duże są jak w Ameryce też. Trzy. No jak u nas, tylko po prostu na franki. czterdziestu pięciu tych centów, groszy. Mięcho, parówki, wędliny, chociaż podobno niedobre. Nie wiem, bo nie o tym jeszcze. No wyobraźcie sobie, zarabiacie trzy tysiące, tak powiedzmy.
A jak jakaś lepsza robota, to więcej, no i macie takie ceny. Wydaje się spoko.
Backstage Łukasza.
E.
Jak ta przebieralnia ci się podoba? Pię- pięciogwiazdkowa. W Grand Hotelu.
Najlepsza jest. Najlepsza. Fajna, bardzo fajna obsługa, fajne...
To jest podobno dobre, zaraz spróbuję. Spoko, ale Nutella i tak lepsza.
I need some ride. Patrzcie, mijam już któryś raz rowery i dużo z nich w ogóle nie jest przyczepiona. W ogóle, o tak o. Można sobie wziąć i odjechać. O, tutaj jest jakiś jeden przyczepiony, a tak to tak stoją luzem. No, więc nie wiem, czy tak tu jest bezpiecznie, czy się boją, nie boją, czy jak. Chyba nie. Albo taka dobra policja jest. W Szwajcarii pełno jest o takich źródełek i takich różnych no, kraników, z których można pić wodę. Jest czyściutka, elegancka i za darmo. O, chłop se leje. A teraz jesteśmy na wodospadzie Reichenfall, a może bardziej Reichenfall. Największy wodospad w Europie pod względem przepływu wody. Teraz jesteśmy w Szafuzie. O, tutaj jest wodospad. Podobno najszybszy, nie wiem czy na świecie, czy w Europie, ale sześćset metrów. O, te wieże to na pewno pięć G. Na pewno to jest pięć G. Nawet tutaj dotarło. Takie małe źródełko. Tam nie wiem, czy dobrze widać, taka kładka jest tuż przy tym wodospadzie. A to wam już nie pokażę, bo będzie mokro. Kamera by się zalała i nie będzie pranku. Ponownie jesteśmy w Lucern, tym razem nocą. Zobaczyć, jak tutaj miasta nocą wyglądają. I miasto nocą żyje. Nie wiem, jak jest na wsiach, bo na przykład w dzień, jak przejechać przez te pomniejsze miejscowości, to w ogóle nie ma ludzi. No w ogóle nie ma nigdzie. Żywej duszy nie widać. U nas to ludzie wychodzą do sklepów, łażą sobie gdzieś, nawet na wsiach widać, że ktoś tam żyje. A tutaj to w ogóle nie widać w dzień. Bo, no właśnie, bo wszyscy tu przyjechali. I sobie siedzą o tutaj, w takich kawiarenkach, w takich różnych miejscach. No. I Polaki też są.
No to w tym odcinku byłoby na tyle. Dajcie znać, jak wam się podoba albo nie podoba Szwajcaria. I do zobaczenia następnym razem. Hej!